Możemy dalej kontynuować.
Takiego incydentu z okupacji jak ten. Tutaj jak była ta już mała grupa tylko tej opelotki niemieckiej w szkole, na tym, to był taki tego, że przyszła grupa partyzantów radzieckich, to był rok już 44, bodajże początek maja. I trzech tych Niemców stąd poszło do restauracji wypić sobie.
Ale tutaj u nas.
Tak, u nas tutaj. I proszę pana, akurat ta grupa szła, to była zdaje się partyzantka Bolka tak zwanego tego Ruska. I proszę pana, no Handehofen, no to jak pan, to nie było żadnej tego. Rozbroili zaraz tych Niemców. No i oczywiście furmanki, żeby wywieźć tego, wywieźli ich tutaj do lasu pod Gołowierzchy. I w tym lasku ich tutaj wybili, nie, że tak powiem, nawet nie strzelali, tylko kolbą w głowę i bagnet i tego. Między innymi ojciec też, bo to wie pan, no były konie takie, że można było na nich jechać wszędzie. No to te furmanki były, wie pan, nagminne, także to nie było tak, że tego to dwa razy w tygodniu co najmniej trzeba było na furmankę jechać. No i proszę pana, <clears throat> ojciec mówi, nie róbcie, nie zabijajcie, bo tu później może być problem z Niemcami. No jeszcze te Niemcy tu byli i tu jeszcze Niemców no było w tym czasie, początek maja, to niby front był już nie bardzo daleko, no ale to jeszcze władza była niemiecka. I proszę pana, do tego doszło, że no powybijali ich, no i w odwecie chcieli spacyfikować cały, znaczy przynajmniej ten tutaj od tego drugi Trzebieszów był obtoczony i wie pan, chcieli go podpalić, no normalnie i wybić ludność, jakby chciała uciekać. Jakby nie uciekała, to zginie w ogniu, no bo to tych budynków tyle było drewnianych i tego, że to by się wytworzyło niesamowita temperatura. I wie pan, uratował tylko ten dowódca tej grupy Niemców. Powiedział, że tu ludzie miejscowi nie są nic winni, oni żyli w pokoju z Niemcami, było wszystko w porządku. Po prostu uprosił, że... A tu już było obstawione, wie pan, bronią maszynową cały ten, także mysz by się nie wyśliznęła. I ten uprosił te władze, co były tutaj, chciały tego, żeby nie robili tego, no i wycofali się. Nie było tej pacyfikacji, także wie pan, no, takie różne były te sytuacje.
Niesamowite.
No.
No to wie pan, no, było już, to było, wie pan, no widać, że to było normalnie kordonem otoczone z tego i byliby, mówię, mysz by się nie wyśliznęła ze wsi. Taka sytuacja. A ten, no ale to już nie wiem, no będziemy chyba, co pan jeszcze by chciał wiedzieć?
Chciałem, Piąta Dywizja Wojska Polskiego, która się tworzyła Piąta Dywizja Wojska Polskiego, która się tworzyła w Trzebieszowie.
Proszę? Dobrze.
Jakby pan zechciał parę słów z tego, co pamięta, powiedzieć.
No tak jest, no oczywiście, że pamiętam. Więc proszę pana, to były resztki bodajże trzeciej dywizji, która została, znaczy trzon sam ten, który tu przyszedł, która została z walk pod Smoleńskiem. U nas tutaj stacjonował w domu sąd dywizyjny, sędzią był major Osowski. I no od razu jak tego, znaczy to już się od kwatermistrzostwo już przyjeżdżało tutaj od początku, ja wiem, początku lipca, a już później to zaczęły je to już ściągać już te resztki tej trzeciej dywizji na początku, czy sierpień i wrzesień i nabór był 5 roczniki było poboru do wojska.
Ale to był przymusowy pobór.
No to już był do polskiego wojska.
Rozumiem.
Także wie pan, no, był przymusowy. W każdym bądź razie szliśmy, no tak jakoś tego, to jeszcze było ciepło. No ten major mówił, a to chodźcie, pójdziemy wykąpać. No to poszliśmy do Olsztyna się wykąpać. No ale w międzyczasie spotkaliśmy po drodze młody facet siwy, mówił, widzisz, przez 2 godziny osiwiał pod Smoleńskiem. No ja mówię, co to, jak mógł tego? A no mówi, no była taką jatkę nam urządzili i to Stalin robił po tego, mówi, że nigdy nie było orkiestry, jak szli do ataku, a tam orkiestra grała jak jednostki tejże trzeciej dywizji szły do tego. Bał się po prostu, że jeszcze za dużo polskiego wojska będzie, że może być tutaj, jak przyjdzie nie tego. I pod Smoleńskiem my prawie to całą trzecią dywizję wymarnowali. To Niemcy był ten. I z jednej strony Niemcy, z drugiej Ruskie, NKW nie dało się cofnąć do tyłu. Także mówi, po bombach, po lejach, to znaczy to były jego słowa, ja to nie z tym tylko co mi tu opowiadał. To mówi, była przekładanka. Na dole byli trupy, na nim żywi, przykryci trupami i mówi, całe tego było po prostu niesamowite, to się nie da opowiedzieć tego. Jak ten. No i wie pan, no to później jak był, wie pan, jednak było dość dużo dezercji z wojska, początkowo, jak się formowała dywizja.
To było dwóch prokuratorów ruskich, znaczy, przepraszam, żydowskich, Żydów. I za dezercję była kara śmierci. Także wie pan, mówi, jak mu się udało uratować, to był sędzia, no ale on się bał też tych prokuratorów bardziej, jak tego tam, wie pan, nie było mocnych w tym czasie, nie, nikt nie okazał się mocny, żeby coś tam swego, no potem bał się. To mówi, jak mu się udało uratować jakiegoś tego, że dostał tę karną kompanię, to mówi, no jak po rozprawie tego, no, udało mi się uratować człowieka. Do tego stopnia. Tacy, a był taki też, że tak powiem, pisarz tutaj w sądzie nazwiskiem Gęborek. To mówi, że w Stalingradzie jak było ten, no, jak był ten okrążone, to córkę i żonę nie było gdzie grzebać, to było ziemia zmarznięta, nie tego, na stos wywozili z głodu zmarłych ludzi. Mój na stos przed tego wywiózł córkę, ale to był taki, wie pan, on broni nie chował pod poduszkę, nie, jak się kładł spać, to, bo i spał tu u nas, to pistolet rzucał na komodę i nie ten. A była z kolei też taką sekretarką taka Żydóweczka Irena. No nawet ładna dziewczyna była i ten. Ale ta się nie położyła spać, jak pistoleta pod poduszkę nie położyła.
No tak.
Także to wyglądało tak, no.
Ale tu wiem na przykład o tym, że tu jak się z Trzebieszowa jedzie na Płudy, nie na Płudy, na Popławy, to jest zakopana armata.
No. Tak. No ale wie pan, ja to pierwsze słyszę, ja tego nie słyszałem. Kto to zakopywał, kiedy?
Znaczy, no, mogę podejrzewać, że była to armata właśnie z tej 5. Dywizji, że ktoś w jakiś sposób musieli to zabrać, czy broń zabierali w miarę możliwości.
Nie, proszę pana. Tych armat nie było aż tak dużo w 5. Dywizji. A akurat na naszym polu, że było trochę szersze i że tego, bo 13 pułk stał w lesie, 15 pułk stał tutaj tak jak ten, Leszczanka, Dębowierzchy, nawet Czaku jeszcze i Kurów, bodajże Jakusza chyba, to stał 13 pułk, 15 pułk. Natomiast no więcej nie, to na całym terenie tego było, wie pan, dywizja liczyła około 12 tysięcy ludzi. Także to pomieścić było, wszędzie było utkane tak, co tylko było możliwe.
No a kto ich żywił wtedy?
Proszę?
Kto ich żywił? Mieszkańcy?
Kto żywił tych żołnierzy?
Nie mieszkańcy, absolutnie. To już była, wie pan, zorganizowana normalnie dywizja z zaopatrzeniem, z tego, owszem, ziemniaki, marchew, to wszystko z miejscowych ludzi, jak tego, to ten. Ale to później to jak tego więcej tego zmarzło, jak zjedli i tego, bo to zima była ostra, wsypane było do stodoły, to co to w stodole, to wie pan, nie ten. I zaraz, ja wiem, gdzieś bodajże chyba gdzieś koło 18-19 stycznia, jak już przełamany był front na Wiśle, zaczęła się ewakuacja tejże dywizji. To wie pan, to tego musiało, to parę dni trwało przemarsz tej dywizji przez ten. A przysięga 5. Dywizji to była też tutaj na naszej łące. Była, że tak powiem, jeszcze wtedy był kapelan dywizyjny nazwiskiem Zarzycki, w stopniu kapitana, bardzo elegancki chłopak, wysoki, postawny. Ten mundur mu pasował nawet na ten. Zginął później biedny pod Budziszynem, to znaczy za chwilę o tym. W każdym bądź razie na przysięgę przyjechał również ten generał Popławski, bo on był dowódcą drugiej armii, Popławski w tym czasie. I na przysiędze tu był. Tutaj nie było większego placu jak te łąki tutaj, które tego w tej chwili zabudowane już są. A tak to tutaj tak jak to przedszkole, to od tego stoi, to od tego przedszkola, bo tutaj gminy nie było, gmina była tam w tym, do samego drugiego tego mostu dębowskiego, który tam leci po tego, to taki prywatny był mostek, to była jedna łąka, jedno tego, tu są dwa kukuryźniki, tutaj tego i tutaj odbywała się właśnie przysięga 5.
Mhm.
Dywizji. Mylne jest, nie ma kto pojęcia o tym, ile to było wojska, że mówi, że tam, bo pierwsza msza, tak zwana dziękczynna, odprawiała się tam, wie pan, jak takie łączki tam są przed, za, jak jest bank i są tu mieszkają Szczygielscy, to za Szczygielskimi i tam w tyle do rzeki.
Mhm.
To była tak zwana msza zwycięstwa. Dziękczynna msza za zwycięstwo, za ten.
I tam nie, a niektórzy to mylą z przysięgą. Nie. Przysięga była tu i bo tutaj się taka ilość wojska, tam było małe miejsce, tu się nie zmieściło. A tutaj były całe te łąki były zapchane wojskiem. No przecież to, panie, tak sobie powiedzieć, tylko dywizja, no dywizja. I jak to ta przysięga, to no ja ją pamiętam, tą przysięgę. Do tego stopnia, że wie pan, no to był koniec października, zima była wczesna, później jeszcze było w miarę jeszcze było później ciepło, nie można powiedzieć, ale w tym czasie to był na tyle mrozek, że to instrumenty blaszane dęte zamarzały orkiestrze dętej. Przychodzili do nas do domu odgrzewać, żeby odmarzły te blaszane instrumenty.
Niesamowite.
Tak to wyglądało. No i tu była i trybuna, i ołtarz, bo i msza się odprawiała jak najbardziej i ten.
No zdjęć chyba nigdzie nie ma z tego czasu.
Proszę?
Mówię, że zdjęć chyba, no ja nie widziałem tutaj nigdy z tego czasu.
To znaczy, wie pan, ja gdzieś na jakimś zdjęciu powinienem być, bo stałem blisko, ale wie pan, kto robił te zdjęcia, gdzie te zdjęcia się podziały, tak prywatnie nie mógł nikt tego robić, broń Boże.
Nie, nie, ale mówię, że wojsko, ktoś z wojska mógł robić to zdjęcie, no bo przecież...
Ktoś tam gdzieś robił, gdzieś jakieś mogą być, natomiast nie ma, nikt nie ma takiego zdjęcia.
Okej. Panie Stefanie,
Stanisławie.
przepraszam, panie Stanisławie, chciałbym poprosić pana o pewną refleksję, bo przeżył pan wojnę. Pamięta pan, czym była wojna.
Proszę.
Mówię, przeżył pan wojnę, pamięta pan wojnę.
Tak.
Chciałbym, żeby pan powiedział coś młodym ludziom, dla których jest to tylko taka sama informacja jak bitwa pod Grunwaldem, którą przeczytali z książki. Pan, który przeżył jako dziecko wojnę, chciałbym, żeby pan mógł jakoś swoją refleksję na temat wojny młodym ludziom powiedzieć, bo chcielibyśmy tym młodym ludziom powiedzieć, co starsi, którzy pamiętają ten czas, mogą powiedzieć o wojnie, bo my tego nie doświadczyliśmy i daj Boże, że nie doświadczymy, ale żeby wiedzieli, czym była wojna dla was i...
Tak, przekazać. Tak. Więc proszę pana, tak jak powiedziałem, człowiek nie wiedział dnia ani godziny. Kiedy zastukają do okna, za co zastukają i wyciągną i zastrzelą. To wie pan, nie, to człowiek, to sobie trudno wyobrazić. Okna zaciemnione. Pomimo, że tylko ta nowa naftowa lampka się świeciła, bo Niemcy dokąd tu były, ta duża grupa stała, to owszem, agregaciarnie, tu, znaczy agregat prądotwórczy mieli i tutaj to było cały plac oświecony, ale później jak się już bali nalotów, to wszystko było wygaszone i już się nie świeciły światła na placu tego. I wie pan, do tego stopnia, że jak ktoś nie musiały być rolety ciemne przy oknach, bo jak ktoś tego nie miał i ta lampczyna się, że tego, to jak tutaj u nas samochód strzelali do okien nawet.
Do tego stopnia. Także wie pan, to się nie da po prostu w tego, no tyle aresztowań. Przecież to, no Boże kochany, no to jest... To trudno jest opowiedzieć. To trudno jest opowiedzieć o tym i mówię tak jak od wojny, ognia i epidemii zachowaj nas, Panie. I to jest rzeczywiście, to jest rzeczywiście. To jest coś okropnego. Wie pan, już wycofywali się z tego. O tutaj czwarty dom w tą stronę. Młody chłopak, 18 lat. Nie wiem, coś tam gdzieś zauważyli prawdopodobnie kogoś z bronią jak tego. W każdym razie przy własnej stodole strzelili w głowę. Już ci co się wycofywali. No tak to człowiek, mówię, nie wiedział dnia ani godziny, kiedy coś przyjdzie, kiedy wezmą, kiedy zastrzelą. Tam nie trzeba było sądu ani żadnych tych. Po prostu wyrok z miejsca.
No tak, żołnierze byli prawem.
Proszę?
Żołnierze byli prawem wtedy.
No, tak. Także wie pan, no, za byle co aresztowania. No i no, tak to było. Boże kochany. Mówię, niech Bóg broni wojny, bo to jest coś tak strasznego, tak tragicznego, że to jest, wie pan, trudno opowiedzieć. Trudno opowiedzieć.
No to...
Na przykład
I to trudno zrozumieć nam i dzieciom naszym, moim dzieciom, trudno zrozumieć tragedię wojny.
tak, trudno. Wie pan, no to jest coś, co trudno jest w ogóle tego. Gdzieś coś nie tego, no przecież no właśnie nawet to u nas jeszcze było w miarę spokojnie, ale weźmy Zamojskie, to się działo w Zamojskim. Przecież tam były normalne pacyfikacje, normalnie ludność była, przecież dzieci z Zamojszczyzny, nie wiem, czy pan w Siedlcach tam stał długo taki ten, bo tam w Siedlcach stał ten pociąg z dziećmi Zamojszczyzny, stała taka duża skarbona, jak tego i ludzie wrzucali datki na ten. To dzieci, co były takie bardziej podobne do tego blondyni i tego, to byli, że tak powiem, pakowani w wagony i do Niemiec wywożeni.
Do Niemiec.
A rodziców, co starzy, wybijali na miejscu, ewentualnie jak ktoś zdatny był do roboty, jeszcze młodych, to do Rzeszy wywozili do pracy. Bo własny, przecież taką armię utworzyli i ich naród był, że tak powiem, w kamaszach, no, w wojsku. To wie pan, no, trzeba było to pustkę czymś zapełnić. I ja tu mam znajomego, on w Bukowie nawet jest taki pan Roman.
Ja z dzieci Zamojszczyzny.
A jest jeden w AK w Łukowie, w Kole Łuków.
Jest.
Jest dziecko Zamojszczyzny. Tak, tak, tak.
Jest, pan Roman.
Pamiętam go.
Ja z nim znam się dobrze, na ty jesteśmy.
Tak. No tak.
No.
Już on został, bo Bolek Skwara umarł. Jeszcze Bolek Skwara umarł.
Proszę. Umarł Bolek?
Tak.
Dawno?
No nie, parę tygodni temu.
O Jezu, kochany.
Odszedł. Został Rysiek Grafik.
No
No właśnie pan...
Rysio to jest mój kolega. Rysio, wie pan, tu jak był, nie, widzisz pan, jego ojciec był aresztowany jako też nauczyciel i wielu nauczycieli w seminarium tym pedagogicznym, nauczycielskim przechodziło szkolenia wojskowe. I podczas zajęć w ciągu roku były szkolenia i później wakacje całe mogli, to znaczy ci, co chcieli mieć coś wspólnego z wojskiem, mogli, że tak powiem, być w mundurach i ćwiczyć i być w tego. I zwykle kończyli to liceum z tego albo starszy chorąży, albo podporucznik, byli awansowani. I w partyzance dużo było właśnie dowódców takich tych niższego szczebla, właśnie z tych nauczycieli, z tych którzy ten. I Rysia Grafika, ojciec był aresztowany, on bodajże był, w tej chwili zapomniałem tej miejscowości. A tutaj jak był sekretarzem, jak po aresztowaniu tego Kurowskiego, to był Chorabik Władysław. Ożeniony był z Cetnarszczanką w Łukowie Oleńką. I tutaj...
To jest tej rodziny nauczycieli cetnarskich.
Tak. No Rysia matka też cetnarszczanka.
No tak, bo oni byli sąsiadami mojej babci tam na 11 listopada.
No. Dlatego, że właśnie jego matka była tego i po aresztowaniu musieli się uciekać, to on z siostrą tu przez jakiś czas był u tych państwa Chorabików.
O.
A że oni zanim się tam wyszykowali swoje lokum przy gminie, to mieszkali u nas. I bo to był stary drewniany domisko, no ale nie był taki mały, no tam się trochę ludzi mieściło w nim. I wie pan, i dlatego mówię, byliśmy z nim zaprzyjaźnieni i do dzisiejszego dnia jesteśmy zaprzyjaźnieni z Rysiem. A nie wiem, gdzie się jego ta siostra podziewa, siostra była młodsza.
Nie ma wiedzy. Dobrze. Ja myślę, że tak. Dzisiaj byśmy pewien etap zakończyli naszej rozmowy. Ja bym bardzo chciał kontynuować tę rozmowę, bo ona jest dla mnie niezmiernie ciekawa, a jeszcze w ogóle o zdjęciach nie porozmawialiśmy.
Dobrze.
Jeżeli pan pozwoli, ja bym chciał tą rozmowę dalej kontynuować.
No nie ma problemu.
Bo
Wie pan, tu w tej chwili Ze starszych tych ludzi, którzy tego, to jeszcze, wie pan, no ja jeszcze nie chcę się chwalić, ale z pamięcią nie jestem bardzo źle.
No właśnie doskonale.
Chociaż, wie pan, to się może skończyć bardzo szybko, bo to już jest taki okres, że wie pan, no tego, ale na razie, dokąd jeszcze tego, to chętnie, co będę wiedział, to chętnie przekażę.
Także ja umawiam się, nie na konkretny dzień, ale już umawiam się na kolejną rozmowę z panem, żebyśmy jeszcze porozmawiali o wojnie i czasach powojennych, walki UB. Nie wiem, czy pan ma jakąś wiedzę na temat procesji, która z Zembrów szła w 50 bodajże 5 czy 6 roku.
Mam.
O tym chciałem porozmawiać.
Mam. No ale to wie pan, bo procesja szła, ale tam był to był odpust.
Tak, bo tam...
I na odpuście był zastrzelony milicjant, komendant, jak on się cholera, ja sobie zaraz przypomnę, Pucyk. Wie pan, zastrzelony był, ale jego nie zastrzeliła organizacja.
Ale tam mam informację, że tam aresztowali tych, czy księży, czy zakonników, którzy przyjechali na ten odpust i ludzie w proteście poszli procesją dookoła, tam do Urzędu Bezpieczeństwa.
Tak. Tak. Pod UB, tak jest, tak jest.
I tam bardzo dużo ludzi aresztowali.
Tak.
Jedna z pań, o której wiem, to po 2 latach dopiero wróciła do Zembrów. Tyle gdzieś tam spędziła w więzieniu.
Możliwe, że tak. Możliwe, że tak, wie pan. To znaczy, wie pan, no tutaj był teren taki, wiadomo, Mitropa, wiadomo, Antek Dołęga, wiadomo, że tak powiem, rozbicie Urzędu Bezpieczeństwa. To nie robili ludzie z Paryża, to robili miejscowi.
I o tym chciałbym porozmawiać w następnej rozmowie. Bardzo serdecznie panu dziękuję.
A ja to jeszcze mam zdjęcia, wie pan, z kopalni, z wojska, jak tego.
Ale wojsko było po wojnie, prawda?
No oczywiście. To ja do wojska poszłem w 54 roku.
To jak może...
Kolega, który byłem na pierwszym zjeździe próbnym, on z dedykacją to zdjęcie nie jest, na pierwszym zjeździe próbnym i wie pan, no, na szkolenia, ja mam wielu tych, którzy zginęli tam też zdjęcia. To wie pan, byłem, że tego ja kopalni w życiu nie widziałem. Gdzie tam coś trochę za tego, to ja szukałem możliwości i uciekałem. Po dniówce, po szychcie, bo to nie dniówka, szychta była. On mówił, bo on już drugi raz był w kopalni, to był starszy chłopak. Mówi, słuchaj Stachu, nie uciekaj, od przeznaczenia nie uciekniesz.